Nas per misericordia tua indigent.
Per misericordia Tua Martyri. O Maria sine labe originalis concepta.
Ora pro nobis quia te recurrimus, et pro omnibus quia te non regunt, et praesertim pro massonibus et commentatistibus.
In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancto.
Amen.
Proszę na chodniku zostawić miejsce.
Modlitwa przed rozpoczęciem kolejny sześćdziesiąty czwarty raz odbywanej pielgrzymki spod Kościoła Matki Bożej Wspomożenia Wiernych Salezjańskiego Kościoła do Sanktuarium w Tulcach dla uproszenia przywrócenia Najświętszej Ofiary Mszy Świętej w rycie rzymskim do naszego salezjańskiego Kościoła, przed którym jesteśmy, a przez to przyczynienie się, by Najświętsza Ofiara Mszy Świętej w rycie rzymskim została przywrócona do każdego katolickiego kościoła budowanego i konsekrowanego dla składania w nich Najświętszej Ofiary Mszy Świętej w rycie rzymskim nieposoborowych uczt naszego miasta Poznania, Polski, Europy, świata. Upraszamy każdy kościół, kaplicę, ołtarz. Jeden po jednym, jeden co do jednego, jeden, każdy, wszystkie bez wyjątku. Pielgrzymka odbywana przez nas co miesiąc, w ostatnie soboty miesiąca, dziś w ostatni dzień roku kalendarzowego dwa tysiące dwudziestego czwartego, z włączonymi intencjami, podziękowaniem za podtrzymanie w istnieniu, w wierze przez cały miniony rok, całe życie, z przepraszaniem za popełnienie grzechów przez nas, przez naszych bliźnich, jako ekspiacja, przebłaganie, ubłagiwanie łaski dla nas, dla naszych bliźnich, o coraz większą wierność, wytrwałość, by można było wierzyć naszym słowom, w nasze słowa, byśmy okazali się wierni do śmierci i w godzinie śmierci. Intencja włączona o poczęcie dzieci w małżeństwie, o donoszenie dzieciątka w małżeństwie pana Jakuba, pani Beaty przez panią Beatę, panią Barbarę, o poczęcie dzieci w małżeństwie pana Jarosława i Danuty, U wszystkich małżeństw, które żyjąc w sakramencie małżeństwa po Bożemu starają się o poczęcie dzieci, o przygotowanie do śmierci dla tych, którzy blisko niej, dla mamy chrzestnej pana Jakuba, pani Elżbiety, mojej mamy, pani Elżbiety, pana Adama, cioci pana Marcina, wszystkich tych, którzy blisko śmierci, by przygotowali duszę. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Amen.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
By nasza modlitwa w drodze, w pielgrzymowaniu za sprawą Matki Najświętszej była miła Bogu i przez Pana Boga przyjęta. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Idziemy w przebłaganiu za grzech Salezjanów, którzy przed siedmioma laty w tych dniach w grudniu dwa tysiące siedemnastego roku wyrzucali przywróconą do tego kościoła Najświętszą Ofiarę Mszy Świętej w rycie rzymskim. Do dzisiaj nie czynią właściwej refleksji nad tym faktem, myśląc, że jest im on w jakiś sposób zapomniany, a jednocześnie z dziękczynieniem, że od czasu wyrzucenia mszy świętej kapłan, któremu odebrano prawo odprawiania mszy, składa codziennie Panu Bogu Najświętszą ofiarę mszy świętej w rycie rzymskim, że składa ją od ponad dwóch lat w domu pana ministranta, pana Jakuba, gdzie Pan Jezus póki co jest bezpieczny, miejsce uszanowany.
Prosimy za młodzież, salezjańską młodzież, by odpoznała Najświętszą ofiarę mszy świętej w rycie rzymskim, przyczyniła się, by Salezjanie wrócili do mszy świętej swego ojca i założyciela księdza Bosko. Święte Dziecię Jezus, zmiłuj się nad nami. Marii Auxilium Christianorum, Mario Pogromicielko wszelkich herezji,
Ora pro nobis. Módl się za nami.
Święty Józefie,
Módl się za nami.
wszyscy święci, święte Boże, Święty papieżu Sylwestrze, módl się za nami.
Módlcie się za nami.
Błogosławieństwo na drogę. Dominus vobiscum.
Et cum spiritu tuo.
Benedicat vos omnipotens Deus, Pater, Filius et Spiritus Sanctus. Amen.
Amen.
Radość z obecności czcigodnych wiernych, zwłaszcza tych, którzy jakoś nie mają szczęścia być co miesiąc z dzisiejszej obecności. Ruszajmy z Panem Bogiem. Wieczorem o dziewiętnastej nabożeństwo dziękczynno, błagalne w Baranowie, daj Boże, do tego czasu zdążymy wrócić, coś się ogrzać też. W imię Boże zdjęcie proszę zrobić. Ruszamy.